Słuchajcie, drodzy widzowie, pytaliście się na przestrzeni ostatnich dni, czy agenci to jest dobra inwestycja. Według mnie są oni dobrzy do momentu, kiedy Valve nie doda nowych, to pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że jest to duże ryzyko pod względem procent zwrotów, czyli niczego innego jak ROI, czyli Return on Investment, bo niektórzy również się pytali, co to jest ROI. Napisałem chyba jednej osobie, że to Rio de Janeiro. Nie do końca mi uwierzyła, nie wiem w zasadzie czemu. Ale no zobaczcie, mamy tu taką agentkę z CT i jest mniej więcej, w zasadzie jej cena stoi w miejscu, więc no okej, można by powiedzieć, że spoko, bezpiecznie, że nie idzie w górę, ale nie idzie również w dół, nie najgorzej. No ale z drugiej strony mamy również agentów typu Elite Trapper Solman, który w zasadzie idzie w górę. Od początku miesiąca ze 180 zł spadł sobie na 140, no i ktoś powie, że jest ten agent niestabilny. I szczerze, ja się z tym zgodzę, ale w późniejszej fazie poleciał na 300, no i znowu w dół tak na 214, co prawda jest wyżej niż 149, na 214, ale dlaczego? Nie wiem, czy kojarzycie i jakiś czas temu wam wspominałem o nikim innym jak Maksymilianie Levron, który końcowo nawet jest w stanie przerobić wam filmik na podstawie Artificial Intelligence, żeby spompować sobie Solmana. Dosłownie tutaj przerobił filmik, jak Solman jakby nigdy nic pokonuje jakiegoś innego agenta. I powiem tak, z jednej strony jest to śmieszne, z drugiej strony nie powinny mieć takie sytuacje miejsca, że jest coś takiego pompowane, a z trzeciej strony, panie i panowie, kto mu zabroni? Mało tego wszystkiego, podzielił się informacją dość ciekawą, że kupił ostatnio, no za 1600 dolarów 35 w zasadzie agentów, ale co jest w tym wszystkim najlepsze? Najlepsze jest to, że łącznie wydał 30 prawie tysięcy dolarów, dokładniej to 29 473, co na nasze przeliczeniu złotówki, bo w zasadzie kurs dolara również sobie skacze raz w górę, raz w dół, daje nam to 110 tysięcy złotych na agentów, na jednego agenta. Kumacie to w ogóle? I z jednej strony ktoś powie, no dobra, spoko, fajnie, idzie w górę, w dół, w górę, w dół, ale prawda jest taka, że jak wejdziecie sobie na jego konto na Twitterze, to jest według mnie sekta, sekta ludzi, którzy kupują tego agenta i się po prostu chwalą, że ej, zobacz, kupiłem agenta, ej, zobacz, jaki tu agent w górę, ej, zobacz, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej, co według mnie jest dość niefajne, ze względu na to, że jak nagle ci ludzie będą chcieli sprzedać po prostu tych agentów, to cena może sobie polecieć niesamowicie w dół. Dla przykładu tu widzieliście agentkę, która w zasadzie stała w miejscu. Ktoś powie, że fajnie, że nie traci na wartości, ktoś powie, że słabo, bo w międzyczasie poszło wiele rzeczy w górę. Jasne, ja się zgadzam, ale musicie pamiętać i mieć z tyłu głowy, że jeżeli są takie sytuacje, że jedna osoba jest w posiadaniu na przykład dużej ilości agentów, w tym wypadku prawie 1100, no to może być sytuacja, kiedy wystawi wszystkie i nagle cena spadnie w dół lub będzie po prostu chciała sprzedać swoją większość. Wydaje mi się również, że nie jest to ziomek, który jest idiotą, ale nie wiemy, nie wiemy. Widziałem dużą ilość komentarzy, zresztą sami będziecie mogli sobie wejść na jego profil i sprawdzić, jak ludzie się chwalą, że ej, kupiłem 5, 10 agentów. Więc podsumowując cały ten materiał, wydaje mi się, że agenci są średni w aktualnym momencie, jest dużo fajniejszych, ciekawszych, bezpiecznych opcji. A jakbyście potrzebowali na przykład więcej analiz, to zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie naprawdę masę dodatkowych ilości materiałów dla rank wspierających w postaci new playera.
No i przy okazji zapraszam również do niczego innego jak wbicia na Discorda, gdzie macie konkursik na 20 Paysafe Card lub możecie użyć mojego refa na CS Floacie, co nie? A, no i jeszcze mogę dopowiedzieć jako ciekawostkę, że w końcu tutaj Ozni dał nam znać, że Valve naprawiło informację dotyczącą tego, że nowe przedmioty wam się pojawiły w ekwipunku. Od jakiegoś tygodnia było to zbugowane, że nie znaczy, że się wam wyświetlało nadmiernie, co nie? Nie ma, zniknęło. Fajnie. Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie, jak wy oceniacie ziomka, który ma 110 tysięcy złotych w agentach, albo 100 w zasadzie 8, w zależności od tego, jak kurs dolara będzie wyglądał, bo on idzie raz w górę, raz w dół. No i co? No i zapraszam na Discorda, gdzie macie konkursik na 20 Paysafe Card dla chcącego, nic trudnego, miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.